Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Witam Was na moim kanale z Bolonką nad rzekę. Jak widzicie, już federka sobie rzuciłem na waftersika słodkiego turbo. Pokrótce byłem w jakimś tam nowym miejscu. Pojechałem toboły na plecy. Poszedłem. No niestety warunki, rzeka po prostu to nie było to. Rzuciłem tak na suchara, wygruntowałem dużo zaczepów, zero jakichś tam kontaktu z rybą. No i trudno, pojechałem dużo, dużo dalej. I nie wiem, tutaj w tym miejscu kiedyś tam sobie na jesień na federka jakieś klenie, coś połowiłem. Co tu jeszcze było? Płocie jakieś fajne wchodziły i mówię, a jadę, miałem plan kiedyś przyjechać tutaj na wiosnę. Jak słyszycie, ptaszki mega, mega, mega śpiewają sobie tam w tle. Dzisiaj będzie słonko, jest pełnia, no nie zwalam wszystkiego już na pogodę, ale no nie wiem, czy cokolwiek mi się uda dzisiaj złowić, czy się nie uda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może chociaż jakiś jeden klenik walnie tutaj. No i co? Boloneczka rozłożona. Muszę jeszcze przymocować spławiczek. Zanęta Wonder Black czarna. Na płociowo dzisiaj 1 do 1. Paczka gliny rzecznej. Przetarłem przez sito. Pieczywka fluo dorzuciłem z nadzieją, może jakiś jazie, z tego co wiem, lubią to. Rzuciłem troszeczkę z puszki. O, z puszeczki wrzuciłem troszeczkę kukurydzy. Dużo tutaj jest pieczywka fluo. Zobaczymy, zobaczymy. No może nie za dużo. Zobaczymy, co się wydarzy. Dodałem troszeczkę bentonitu mocnego i zobaczymy, co tu będzie się działo, co tu się wydarzy. Oczywiście kukurydza, pinka, biały robak, jakąś końcówkę tam miałem. Coś dużego leci. Jakiś cień tu mi przeleciał, może orzeł, bo tutaj są orły. Pięknie latają, może kiedyś mi się uda go nagrać. Dendrobena, pinka, biały robak. I próbujemy, próbujemy, zobaczymy, co tutaj się uda, czy w ogóle coś się uda. Już obserwuję wodę. No nie widać jakichś tam, powiem szczerze, póki co wyjść rybki.
Myślę i tak coś przeczuwam, że na federka może coś tutaj jak zanęcę. Tam daleko rzuciłem w rozmyciu już het, het, het. Wydaje mi się, że gdzieś jakiegoś tam klenika zwabię. Już woda dosyć ciepła. Ostatnio były troszeczkę przymrozki, może tą rybkę troszeczkę spowolniło z powrotem. Ale liczę na jakieś kleniki. No podejrzewam, że mogą być jakieś nieduże się trafiać, aczkolwiek może jakiś będzie ładniutki przywali i coś tutaj się zadzieje. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, co tu się wydarzy. No to nic, no robię kulę, zaczynam pomalutku, wygruntuję się i próbujemy. Subskrybujcie, pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, zbliżam się do 2000, może już ten film, jak będziecie oglądać, pęknął 2000 subskrypcji, dzięki bardzo, że mnie oglądacie. No super, super, ja się cieszę. No dzisiaj ma fajnie dzisiaj grzać, posiedzę, może się trochę poopalam nawet dzisiaj. No nic, zabieram się do roboty. I takie 4 kuleczki, mam tam jeszcze co najmniej na 4 kulki zanęty. Później zobaczymy, co się będzie działo. Będę siedział tutaj do końca i próbował coś tutaj złowić i zobaczymy, co się wydarzy. Jak widzicie, takie kule. O, przebija się, rzuciłem jakieś tam jeszcze pineczki troszeczkę, nie za dużo. I rzucamy. Uj, za daleko. Nierównomiernie. Jeszcze garstka kukurydzy. Niech tam się dzieje. Wszystko na ten moment i tak, i tak pewnie wypłoszyłem. Ale to nic, zaczynamy. Są delikatne puknięcia na federka. Te rybki jakieś tam są. Tu póki co coś łapie za robaka, ale wydaje mi się, że to może być bardzo mała rybka, taka jak uklejka. No nic, czekam, czekam, aż jakieś rybki tutaj inne napłyną. Ale jak na waftersika tam coś skubie daleko, to wydaje mi się, że podejdą i te większe może płotki, może jakie krąpie. Zobaczymy, posiedzę. Zanęciłem, trzeba niestety czekać. O, i jest pierwsza. Właśnie o to chodziło.
Jest pierwszy okaz, jelec. Taki malusi, słuchajcie. No nic, wypuszczamy go. I to takie będzie właśnie skubanie, ale zarzuciłem trochę tej zanęty. Mam kukurydzę, będę podrzucał kukurydzę. Mam nadzieję, że coś podejdzie większego. A na pewno podejdzie. Jakieś płotki mi się wydaje, że się trafią tutaj. Ja tu patrzę, co tu mi hałasuje. A tam będzie, zaraz pokażę wam. Kolega łoś. Tutaj koło mnie się sobie krzaczki tam wcina. Mówię, co to mi tutaj tak hałasuje? A to on. Gałązki pędy sobie wcina. Jeszcze wam pokażę tutaj kwiatki. Teraz są troszeczkę przymarznięte, ale jak słonko wyjdzie, to wam pokażę, jak fajnie one tutaj sobie rozkwitną się. Teraz na noc zimno było, to się złożyły. Słonko je ogrzeje, to ładnie się rozwiną. Rozłożą. Jakoś tak.
Jak widzieliście, dwa łosie sobie tam szalały. Tu kulka widzę troszeczkę podszarpnięta, zęby jakby szczupaczek jakiś nieduży się tam nie obawił. Wymienimy i mam dendrobenę jeszcze na haczyk. Nabiję sobie dendrobenę. Zobaczymy, co tutaj ta kombinacja przyniesie mi. Jest pierwsza ryba nad kulami, a ogółem już druga. Muszę się trochę naprodukować. I słuchajcie, jest płoteczka. I to fajniutka. Fajniutka jak na mnie. <laughs> Jest pierwsza. <laughs> Jest nadzieja. Popatrzcie, jest druga. <laughs> Jedna po drugiej. Jakby naszły dzisiaj. Ta ładniutka będzie. Trzeba będzie chyba podbieraka użyć. Niestety to nie płoteczka. Kolejny, większy. Słuchajcie, jelec. O, ciekawe, jak duży. Napiszcie mi w komentarzu, jak duży udało wam się złowić jelce. No ten ma jakieś 20-22 centymetry. Jak dla mnie to jest duży dzisiaj. Wypuszczamy.
I to zaczęło się dziać w kulach. I jest dużo, dużo dalej. Coś tu mamy, chyba płoteczka. Bo tak ciągnie do dna. Jest. <laughs> A już kurde zwątpiłem, naprawdę powiem wam. Zwątpiłem, a tu są. I do siatki. I jest. A teraz jakaś nieduża płoteczka. Malutka, ale jest. Czekamy na większe. Jest. Wróciłem, widzieliście, do przepływanki. Jest płoteczka. Fajniutka. O, takie coś. Trzeba znaleźć linię, w której się ustawiły. Jest płoteczka, wydaje mi się. Próbowałem parę przepłynięć na kukurydzę, ale niestety nic. No i jest właśnie jakieś dziubnięcie było na waftersika. Gdzieś ta rybka jest, kręci się, nie ma jej dużo, jeszcze nie trafiłem do siatki. Nie ma jej dużo, ale nie wiem, podchodzi. Gdzieś tam ją ściągnę, może troszeczkę z daleka. Mam jeszcze co nęcić. Czym nęcić? No jeszcze coś połowimy. Czy bynajmniej ja połowię. Jest. O, tym razem coś niedużego. Kolejny jelczyk, słuchajcie. No chodź tu. Aj, się wierzgasz. Popijemy herbatki. No i taki nieduży. No jakoś dużo tu tych jelczyków. Widać, to troszeczkę jest zraniony. Uciekaj.
I jest. O, trzyma się dna. Trzyma się dna. Co tu mamy? Uj, ładniutka płotka, zobaczcie. Na windę ją. Do góry. O, tutaj to już jest konkret. Czemu nie chcą brać? Słuchajcie, na kukurydzę, skoro takie tutaj ładne pływają. Zobaczcie. Ile ma? 28 centymetrów. O, przepraszam, żeby was o centymetr nie oszukać. 27 centymetrów płotka. Ładna już. Zrobiła się cisza, kompletnie odcięło ryby. Chyba czas donęcić. Godzina 9. Jakieś półtorej godziny ponad połowiłem na tych kulach. Coś się działo. A teraz kompletnie nic. Zrobiłem 3 kule. Jeszcze tam mi zostało może na 2. Donęcam, bo kompletnie nic się nie dzieje. Zaczep i zerwałem cały zestaw, włącznie ze spławikiem, niestety. Trzeba robić od nowa. Spławik przymocowany. Działamy, słuchajcie, dalej. Szybka akcja. Na spokojnie. 8 gram. Dalej tutaj stosuję ten rozmiar spławika. Można by było trochę lżejszy, 6-gramowy. Ale jakoś mi dobrze. Nie będę zmieniał. Jak mi tu jakoś na razie to wszystko pasuje. No.
No, no. Dobra, mama tam oddzwonię do mamy za chwilę. No hej. Kurde, branie miałem i puściło. Aj, telefon dzwonił. Kurde, ładny była sztuka. Ja cię nie mogę. Ha. Kurde, ale piękny. Normalnie trzymałem i nie mogłem przytrzymać dziada. Kurde, no liczyłem na tą wisienkę, no i widzicie, jak to bywa, no. No nic, dobra, słuchajcie, siedzę jeszcze. Próbujemy. Może się tam ich więcej wnęciło. Mam taką nadzieję. No haczyki bezzadziorowe. Muszę w końcu, już mówiłem na filmach, to zmienić i dać normalne z zadziorem. I będzie dużo, dużo lepiej. No ale był ładny, ładny i za mocno się pewnie nie wpiął. Ale nic. Rzucamy wędkę, rzucamy zestaw i czekamy na następnego. Słuchajcie, jest coś. Jest klenik. Na pewno klenik. I w końcu coś porządniejszego. Obym go, słuchajcie, nie stracił. Nie jest aż taki mega duży, ale jest, aż przy tym wietrze żyłka napięta i świszczy. Je, w końcu. <laughs> Haha. Wiedziałem, że podejdą. Było branie na federka i w końcu wziął na przepływaneczkę. Jest ładny, fajny. No hałasuje mi troszeczkę. No ma siły, nie chce odpuścić. No już troszeczkę się zmęczył. Już tu powietrza załapał. Skrócę wędkę, będzie mi wtedy łatwiej go tu bliżej przyciągnąć. Gdzie w te ziela? No nie, zaraz go. <laughs> Mamy to! <laughs> Jest. Akurat kamera mi miga, że ta baterię trzeba wymienić. Dobra, wymieniam baterię i widzimy się zaraz przy rybce. No, jak widzicie, jest, zaraz go zmierzę, około 40 centymetrów. Więcej mu nie daję. No, tak jak mówiłem, 41,5 centymetra, ale cieszy, cieszy, zwłaszcza, że to było właśnie, czekałem na niego długo, dosyć długo. Ech, kamerę muszę ustawić. I zobaczcie, jest taka rybka fajna, 41,5 centymetra. Ja tam zadowolony. Ciekawe, jaki tamten był na federka, ale czułem, że był porządniejszy, na pewno był porządniejszy. Widzę, że tu zajada sobie kukurydzę, od czasu do czasu podrzucam sobie i widzę, że coś tutaj zbiera. Mam jeszcze kulę, od razu podrzucę, póki nahałasowałem, rzucę resztę zanęty i jeszcze łowię, próbuję coś jeszcze złowić. Dobra, wypuszczam rybkę, nie będę jej przytrzymywał. Gdzie jest szmatka? Niech sobie płynie. Skarpa jest dosyć duża. Trzeba uważać. Tu mam jeszcze spławik, żebym go nie zdeptał. A, rybka. Mają siłę, jeszcze mają. O, już. I już popłynął. Haha. Czas kończyć, 12 godzina południe. Słońce coraz wyżej. No, woda chyba ruszyła, opadła nawet. No ryby na początku płotki fajnie coś się zaczęło dziać. Później stanęło to wszystko. No i żeby nie ten klenik, no to byłbym smutny dzisiaj, ale ten klenik, ta wisienka na torcie, dzięki tym łosiom, które tam chyba były, go tam wystraszyły z tamtej strony, wziął, ale mógłby być drugi. Przez telefon rozmawiałem i walnęło mi na federka. Kurde, trzymałem go, trzymałem, powiem wam, że no musiała być ładna kluska. No nic, no ogółem zadowolony jestem. Rybki już bez tarki, chyba już są potarle.
Nie wiadomo kiedy, chłodno było i się chyba wytarły. Może teraz troszeczkę po tym tarle są zmęczone. No nic, no trzeba już, woda teraz będzie ciepło, szukać głębszych miejsc, jeziorek, rozlewiska i szukamy ładnych leszczy, ładnych rybek. Będę coś tam próbował łowić, może gdzieś tam skoczę na jakieś karpiki na metodę, właśnie taki mam chęć, jak się uda, to pojadę i może zobaczycie. I chcę troszeczkę popróbować metody. Mam już wędki, mam kołowrotki, już widzieliście, już próbowałem coś tam na nie łowić, dlatego na pewno teraz następny wyjazd, jak się uda, to może skoczę na jakieś karpie z metodą i spróbuję coś tam połowić. No nic, ja się zbieram, feder jeszcze w wodzie, tu już zacząłem trochę sobie sprzątać. Cieplutko, ptaszki, zielono się zaczyna robić, zaczyna się robić mega. Dobra, jeszcze Wam pokażę te kwiatki, które już tak wcześniej Wam pokazywałem. Fajnie teraz na słońcu rozkwitły się. I tyle. A ja Was żegnam. Subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka.